Cześć, z tej strony Lox, witam Was. Na moim kanale y, ukazała się nowa seria, już pierwszy odcinek był. E, nazywa się ona Okiem Loxa. Mm, I będą to y, filmiki z różnych, przeróżnych gier. Starych, nowych, co mi podpadnie pod rękę, e, to co będę miał ochotę zagrać w danym momencie. E, I był pokazany Cube World, który już nie jest najnowszą grą, ale od niedawna dopiero można e, kupić, e, że tak powiem, oryginał i działa rejestracja, chociaż czasami serwery się jednak zawieszają jeszcze im. E, premiera gry e, pełnej Cube Worlda ma być bodajże w listopadzie. No ale dobra. E, co dalej? E, dalej, no co, ukaże się na pewno e, cztery albo pięć odcinków e, z Need for Speeda Carbon. <clears throat> To będą odcinki samych walk z bossami. Coś jeszcze innego się może pokazać, nie powiem na razie co, mam parę gier w zanadrzu starych, do których chcę powrócić, w które chciałbym sobie chwilę pograć. I takowe gry yy, będą. Możecie oczywiście napisać do mnie, jaką grę byście chcieli zobaczyć. Yy, może coś z niej nagram. Tylko, tak jak mówię, nie będą to serie jakieś e, wieloodcinkowe. Będzie to jeden, dwa, trzy, pięć odcinków maksymalnie z jednej gry. I nie będą się ukazywały w jakichś tam konkretnych terminach. Będzie, przede wszystkim będzie Minecraft na moim kanale, a dodatkowo będą jakieś różne gry. Do tego za niedługo ruszy ten projekt, o którym mówiłem, czyli gry polecane graczom przez graczy. Więc kto by chciał ze mną porozmawiać na Skype'ie i polecić jakąś grę, to proszę do mnie pisać na P M a na YouTube'a i podawać od razu swój nick ze Skype'a. No. To takie krótkie coś, <laughs> czym chciałem się z wami podzielić. No i na ten weekend nie będzie niestety Minecrafta, dlatego że za godzinę właściwie wyjeżdżam i nie zdążę nic nagrać z materiału, tym bardziej, że serwer ma jakieś problemy trochę techniczne <clears throat> i nie cały czas działa i coś, coś się dzieje w każdym razie. E, także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.